Przed chwilką zakończyliśmy drugi turniej rozgrywany w dzisiejszym dniu o puchar firmy Boiron rocznika dwa tysiące piątego. Rano rozgrywaliśmy turniej dwa tysiące siódmego rocznika pod patronatem posła Wojciecha Króla. Dwa turnieje różniły się między sobą, ponieważ poranny turniej był bez rywalizacji. W naszym święcie futbolu dzisiaj chodziło o to, żeby dzieciaki rano się pobawiły piłką, grały bez presji wyników. Dodatkowo prowadziliśmy strefę umiejętności, zarówno dla roczników młodszych, jak i starszych. Był też turniej jeden na jeden, pojedynek jeden na jeden, który miał wyłącz-, wyłonić mistrza dryblingu. I w każdej z tych konkurencji były nagrody za pierwsze trzy miejsca. Nasze drużyny spisały się świetnie. W turnieju punktowanym dwa tysiące piątego rocznika pierwszy zespół Unii zajął miejsce czwarte, a druga drużyna Unii zajęła miejsce drugie, przegrywając z Józefką Chorzów w finale. Dla formalności powiem, że trzecie miejsce zajęła drużyna piłkarza Sosnowiec. Były również nagrody indywidualne. Trenerzy wskazali najlepszego bramkarza i został tym bramkarzem nasz bramkarz Wojtek Piwowarczyk. Najlepszym strzelcem turnieju został Szymon Hebel, strzelec sied-, sześciu bramek, a najlepszym zawodnikiem turnieju został zawodnik Józefki Chorzów. Mieliśmy również nagrody w konkurencjach w strefie umiejętności. Na podium stawali zawodnicy Unii Kosztowy zarówno w konkurencji uderzenia o ławeczkę, jak i w konkurencji podania, uderzenia do bramek. Również zaprosić na jutrzejszy dzień, bo kontynuujemy nasze święto futbolu z Unią Kosztowy. Jutro rano zostaną rozegrane, zostanie rozegrany turniej rocznika dwa tysiące dziewiątego. Zaprosiliśmy dwanaście drużyn z regionu. Będzie na pewno dużo fajnej gry, bo bardzo fajnie się ogląda dzieciaki biegające za piłką. Natomiast po południu robimy turniej dla rocznika dwa tysiące trzeciego pod, o, o puchar firmy Wampol. Poranny turniej będzie patronował, porannemu turniejowi będzie patronował prezydent miasta Mysłowice, pan Edward Lasek. Serdecznie zapraszam.